Pojawienie się elfiego zwiadowcy było jak gwiazda poranna dla elfów, dla całego Eldaru. Ilekroć pojawiał się na horyzoncie, nie pojawiał się po to, aby śpiewać pieśni, ale po to, aby wyznaczać szlak. Sam był potężnym elfim paladynem. Pomimo tego, że, jak to się wszyscy śmiali, węszył, to jednak wskazywał on ukrytych duat, którzy powinni zawisnąć na suchej gałęzi. Potrafił on także wskazać młodym elfom miejsce do treningu, a także przygotował osoby, które zajmowały się zaopatrzeniem bądź wyznaczały misje, aby pozbyć się plugastwa z całego świata. Należy bowiem pamiętać, że to właśnie w erze elfów, kiedy to elfy rządziły, nie było wojen. Ludzie zapamiętali to tylko jako świat, który był pod panowaniem elfów, kiedy wszystkie inne rasy były stłamszone. A tak naprawdę wówczas panował pokój, panował dobrobyt i wszyscy żyli szczęśliwie. Szkoda, że ten czas się skończył. Niestety, Elfi Zwiadowca przywiódł nam bardzo złą wiadomość. Jedna z trenerek, jedna z tancerzy wojny, która potrafiła wyszkolić młode pokolenia, wystąpiła przeciwko nim. Wpadła w szał zabijania i ukrywszy się w komnacie treningowej, mordowała raz za razem niespodziewających się elfów, gdy tylko przybyli, aby się podszkolić. Elfi Zwiadowca wyznaczył młodą elfkę do wykonania tego zadania. Mógł sam łatwością ją zgładzić, ale dla Girit było to wyzwanie. Wyzwanie dla jej męstwa, dla jej umiejętności, dla jej zaradności. Walka była długa.
Gdy usłyszała pieśni trenerki, wiedziała, że najprawdopodobniej i ona padnie od jej miecza. Walka trwała długo i niestety żadne słowa nie potrafiły trafić do zadupionej trenerki. Z wielkim żalem, za pomocą oswojonej bestii trenerka została spłacona. Jej obrącza i pas, które wskazywały na jej umiejętności, na jej władzę i jej poświęcenie dla ludu gwiazd, zostały ofiarowane Nanet, a Girit na pamiątkę bądź co bądź szalonej, ale przede wszystkim zasłużonej elfki, sama przywdziała pas i zaczęła go nosić. Kiedy Girit składała raport elfiemu zwiadowcy, w jego oczach było widać lekkie rozczarowanie, że nie potrafiła zadać szybkiej i bezbolesnej śmierci szalonej trenerce. Być może młoda elfka jeszcze długo musi poćwiczyć swoje umiejętności. Serdeczne podziękowanie składam w tym miejscu Nblades, dzięki któremu udało mi się przeżyć lekkie rozczarowanie na temat moich umiejętności w walce z NPC-ami.